Cześć! Ale się cieszę, że znowu Cię widzę. Czy wiesz, jak wygląda góra? Albo czym jest wulkan? Jeżeli nie, to zapraszam Cię do obejrzenia tego odcinka, bo dziś opowiem Ci o górach i wulkanach. Zaczynamy! Czy wiesz, jak powstaje góra? Powierzchnia Ziemi, czyli skorupa ziemska, jest zbudowana z olbrzymich płyt. Płyty te ruszają się i zderzają. Gdy takie płyty zderzają się, zostaje wytworzona olbrzymia siła, która powoduje wypchnięcie fragmentów płyt, czyli fragmentów skorupy ziemskiej. I właśnie tak powstaje góra. Oczywiście nie dzieje się to z dnia na dzień. Góry mogą powstawać bardzo powoli. Najwyższymi górami świata są Himalaje. Są takie wysokie, że nazywane są dachem świata. Na szczycie tych gór, czyli w miejscu, gdzie są najwyższe, jest bardzo zimno. Jest tam bardzo dużo śniegu i lodu, który nigdy nie topnieje. Im wyżej, tym coraz zimniej. Wysoko w górach żyje wiele zwierząt, na przykład kozice, lamy i jaki. Są jednak do tego przygotowane. Mają bardzo grubą sierść, która chroni je przed chłodem. Ale oprócz gór, które są pokryte lodem, są także góry, z których wydostaje się ogień. To wulkany! Jak już wiesz z poprzedniego filmu, w środku, bardzo głęboko pod powierzchnią Ziemi jest bardzo gorąco. Tak gorąco, że skały topią się i robią się płynne. Takie stopione skały to magma. Magma wydobywa się na powierzchnię przez różne szczeliny. Wulkan to właśnie taka góra, która ma dużo szczelin i z której czasem wydobywa się roztopiona gorąca magma. Gdy magma wraz z różnymi gazami pochodzącymi z wnętrza Ziemi wydostanie się na zewnątrz, powstaje wielki wybuch, czyli erupcja, a z wulkanu zaczyna wypływać ognista lawa. Na stałym lądzie jest ponad pięćset czynnych wulkanów, a jeszcze więcej ich kryje się pod wodą. Czas na quiz! Co znajduje się na szczytach Himalajów? Trawa czy śnieg?
Tak, to śnieg! Które zwierzę żyje wysoko w górach? Kozica czy małpa? Tak, kozica! Jaka jest lawa? Zimna czy gorąca? Oczywiście, gorąca! To już wszystko w tym odcinku. Zostaw łapkę w górę, jeśli chcesz poznać więcej tajemnic Ziemi. Do zobaczenia! Pa, pa! Zasubskrybuj mój kanał, jeśli chcesz otrzymywać powiadomienia o nowych odcinkach.